Tak, szanowni Państwo, tematem mojego wystąpienia są oprawy chroniące druki, które niegdyś tworzyły księgozbiór międzyrzeckich jezuitów. Zanim jednak przejdę do analizy tegumentologicznej, warto przybliżyć losy tego zakonu w Międzyrzeczu, gdyż jego historia ma także pośredni wpływ na powstającą bibliotekę, a co za tym idzie także na oprawy. Losy rezydencji jezuickiej są znane i dobrze opracowane w literaturze przedmiotu. Po raz pierwszy zakon jezuitów pojawił się w Międzyrzeczu w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku dzięki staraniom ówczesnego biskupa poznańskiego Wojciecha Tolibowskiego. Głównym celem była przede wszystkim rekatolicyzacja samego miasta, terenów przygranicznych oraz luterańskiej Brandenburgii. Jednak zakon szybko popadł w konflikt z Radą Miejską, gdyż z nieznanego powodu jezuici zajęli dom Abrahama Hellmana. Po śmierci biskupa Tolibowskiego w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku zakon stracił poparcie i dwa lata później musiał opuścić Międzyrzecz za zgodą nowego biskupa. Po niemalże trzydziestu latach udało się powrócić do miasta, rozwiązano konflikt związany z zajętym domem. W zamian za to jezuici otrzymali tereny położone w sąsiedztwie zamku przy dzisiejszej ulicy Młyńskiej, gdzie postawiono kościół oraz całą rezydencję. Od tysiąc siedemset dziewiętnastego roku w Międzyrzeczu działała szkoła wyższa, w której uczono między innymi gramatyki łacińskiej, gramatyki niemieckiej, poetyki oraz retoryki. Tę jezuicką szkołę uważano za jedną z lepszych na tych terenach, co poświadcza duża ilość studentów. Rezydencja działała sukcesywnie do momentu kasaty zakonu w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku i warto dodać, że dzisiaj zachowała się tylko jedna ściana po, po całej rezydencji. Jeśli wspomniana szkoła tak dobrze prosperowała i gromadziła w swoich murach wielu uczniów, niezbędna była dobrze zaopatrzona, spełniająca wymagania nauczycieli oraz studentów biblioteka. Jednak losy księgozbioru międzyrzeckich jezuitów długo pozostawały nieodkryte. Jak do tej pory ustaliłam na podstawie wpisów proweniencyjnych, widocznych między innymi na, na slajdzie, że do biblioteki rezydencji należało siedemnaście egzemplarzy, które są rozproszone po różnych instytucjach w całej Polsce i również są wypisane one na slajdzie. Jest to zapewne zaledwie ułamek całego księgozbioru, a wyniki moich badań są zatem jedynie przyczynkiem do dalszych poszukiwań. Artykuł mojego autorstwa poświęcony Bibliotece Międzyrzeckich Jezuitów ukazał się w osiemnastym tomie monografii pod tytułem Ziemia Międzyrzecka w przeszłości w dwa tysiące dwudziestym roku. Badanie tego konkretnego księgozbioru jest nieco utrudnione głównie przez niemalże trzydziestoletnią przerwę w funkcjonowaniu zakonu na ziemiach międzyrzeckich. Nie wiadomo, z jak dużą biblioteką jezuici przybyli na miejsce i co potem stało się z tymi książkami. Nie wiadomo także, z jakim zasobem powrócili po tak długiej nieobecności. Z proweniencji możemy się dowiedzieć, że co najmniej dwa egzemplarze należały wcześniej do biskupa Tolibowskiego. Możliwe jest zatem, że jezuici, kolokwialnie mówiąc na start, otrzymali jakąś część księgozbioru w darze od um, duchownego.
Na innych egzemplarzach widnieją także wpisy proboszcza międzyrzeckiego Mikołaja Nochowicza czy opata cystersów z Paradyża Pawła Sapiehy, co może wskazywać na to, że biblioteka rezydencji w dużej mierze składała się z darów bądź legatów. Jednak zważając na to, że do tej pory rozpoznanych jest tylko siedemnaście egzemplarzy, pozostaje to w sferze domysłu. Po tym historycznym wstępie mogę przejść do meritum mojego wystąpienia, czyli opraw. Oprawy jako źródło historyczne są dość często pomijane lub traktowane po macoszemu. Analiza materiałów, dekoracji, wyklejek i znaków wodnych może wskazać ośrodek bądź konkretnego introligatora odpowiedzialnego za wykonanie oprawy. Takie badania mogą wskazywać również na panujące w danym czasie trendy w zdobnictwie, a także odzwierciedlać wydarzenia społeczno-religijne, na przykład dekoracje o wydźwięku kontrreformacyjnym. Jak zatem wyglądały oprawy druków z jezuickiej biblioteki w Międzyrzeczu? Kto je wykonał i na czyje, zle- i na czyje zlecenie? Czy ówcześnie w rezydencji zwracano szczególną uwagę na oprawy? Na siedemnaście zebranych egzemplarzy siedem posiada oprawy dekorowane, sześć jest wyzbytych dekoracji, dwie przeoprawiono w późniejszym czasie, a dwie pozbawione są opraw w ogóle. Pierwsza, najstarsza oprawa chroni druk Euklidesa wydany w tysiąc pięćset piątym roku w Wenecji. Została ona wykonana nie z desek, a z tektury, którą obleczono brązową skórą. Do dekoracji introligator użył pojedynczych tłoków oraz strychulca. Całość odbito metodą ślepego wycisku. Dwie pionowe, zewnętrzne listwy oraz jedną poziomą wypełniono wyciskami okrągłego tłoka z przedstawieniem orła w koronie zwróconego w lewo. Kolejne cztery listwy oddzielone liniami strychulcowymi ozdobiono wyciskami tłoka z tak zwanym motywem arbor vitae, czyli konarem drzewa oplecionego liśćmi. Wewnętrzna rama została wypełniona wyciskami tłoka w kształcie banderolki z napisem Maria, który w wyniku złego graweru na oprawie widoczny jest w odbiciu lustrzanym. Podłużne zwierciadło zostało oddzielone czterema listwami wyzbytymi dekoracji, a centrum wypełniono wyciskami przedstawiającymi pędy ruty uzupełnione kwiatonami. Dolną okładzinę wykonano analogicznie. Według badań prowadzonych przez Annę Lewicką-Kamińską na podstawie użytych tłoków oprawę tę można łączyć z introligatorem działającym w kręgu krakowskiego drukarza Jana Hallera. Druga chronologicznie oprawa zawiera dzieło historyczne wydane w Hagenau w tysiąc pięćset szesnastym roku. Wykonana została z fazowanych desek i brązowej skóry. Introligator ozdobił oprawę przy pomocy trzech typów radełek, czterech pojedynczych tłoków, strychulca, tłoków literniczych oraz liczbowych. Wszystkie elementy z wyjątkiem tytułu oraz daty wyciśnięto na ślepo. Przy tym woluminie zastosowane zostały zapięcia mosiężno-skórzane w typie widełkowym, które nie zachowały się w całości. Górną okładzinę w pierwszej kolejności zdobi wycisk radełka z przedstawieniem scen biblijnych. Przy motywie miedzianego węża widoczny jest napis N U M dwadzieścia jeden, co jest odniesieniem do dwudziestego pierwszego rozdziału Księgi Liczb.
Następną ramę wypełniają symetrycznie rozmieszczone wyciski rozetek oraz spiętrzone motywy pąków, a także skrócony tytuł dzieła w górnej części i data tysiąc pięćset trzydzieści pięć w dolnej. To było tutaj widoczne na tym slajdzie. Kolejny wycisk radełka przedstawia cztery postacie aniołków na dekoracyjnych konsolkach grających na instrumentach: flecie, trąbie i bębnie oraz trzymających drzewce. Prostokątne zwierciadło oddziela kolejna rama, podobnie jak wcześniej wypełniona rozetkami. Natomiast samo centrum górnej okładziny wypełniono użytymi już wcześniej tłokami z motywem pąków oraz rozetek. W przypadku tej oprawy rzemieślnik nie powtórzył identycznej dekoracji na dolnej okładzinie. W pierwszej kolejności pojawia się radełko z przedstawieniem scen biblijnych, natomiast ramę utworzoną przy pomocy strychulca wypełniono dodatkowo motywem dzwonka. Wycisk radełka wyznaczającego granice zwierciadła dolnej okładziny przedstawia postaci biblijne pod arkadami Chrystusa, świętego Pawła, świętego Piotra, króla Dawida oraz Mojżesza. Poszczególne wizerunki oddzielone są ornamentem kandelabrowo-roślinnym. Zwierciadło wypełniają wyciski dwóch wspomnianych radełek z aniołkami oraz scenami biblijnymi. Niestety, niestety wykonawca tejże oprawy nie został zidentyfikowany, znany jest jedynie czas jej wykonania. Następna oprawa powstała najprawdopodobniej w drugiej połowie szesnastego wieku w Poznaniu i została wykonana przez introligatora znanego w literaturze przedmiotu, przedmiotu jako monogramista M C. Wynika to z tego, iż rzemieślnik ten nie jest znany z imienia i z nazwiska, lecz posługiwał się kilkoma narzędziami, konkretnie radełkami, które sygnowane były tymi dwoma literami. Omawiana oprawa chroni słownik grecko-łaciński wydany w Bazylei w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku. W tym przypadku okładzina została wyko- wykonana z fazowanych desek, które obleczono brązową, brązową skórą. Niestety do dziś nie zachowały się użyte zapięcia mosiężno-skórzane w typie lancetowym. Do dekoracji tejże posłużyły introligatorowi trzy różne radełka, strychulec oraz tłoki liternicze. Zdobienia wyciśnięto na ślepo, natomiast skrócony tytuł umieszczony na górnej okładzinie wyciśnięto na złoto z domieszką srebra, które z czasem utleniło się i poszarzało. Pierwsze zewnętrzne radełko przedstawia oddzielone ornamentem roślinnym półpostaci Chrystusa, Dawida z harfą, świętego Pawła z mieczem oraz Jana Ewangelisty z książką. Kolejną ramę tworzy wycisk sygnowanego narzędzia z przedstawieniem Chrystusa. Wspomniany monogram M C umieszczono nad, wizerun- nad wizerunkiem Chrystusa, dobrego pasterza. Jest też zaznaczone. Następnie przy pomocy strychulca introligator wyznaczył cztery wyzbyte dekoracji listwy, które tym samym wyznaczyły zwierciadło wypełnione pionowymi radełkami, ym, wypełnione pionowymi wyciskami radełka tak zwanego alantika, czyli wizerunków antycznych wojowników umieszczonych w medalionach oddzielonych ornamentem kandelabrowo-roślinnym. Jak zostało wspomniane powyżej, w górnej strefie umieszczono skrócony tytuł dzieła przy pomocy tłoków literniczych. Dolna okładzina została wykonana w sposób identyczny.
Wydany w Amberdze druk autorstwa teologa Heinricha Salmuta chroni oprawa prawdopodobnie wykonana między tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem, czyli datą wydania dzieła, a tysiąc sześćset czwartym rokiem, datą wpisu własnościowego niejakiego Alberta. Okładzinę tejże wykonano z makulatury introligatorskiej, natomiast obloczenie z białej skóry. Ze względu na mały format druku, niezidentyfikowany rzemieślnik do dekoracji użył jednego radełka, strychulca oraz prostokątnej plakiety. Całość odpit-, odbito metodą ślepego wycisku. Górną oraz dolną okładzinę skomponowano w analogiczny sposób. Wycisk medalionowego radełka z wizerunkami antycznych wojowników oddzielonych ornamentem kandelabrowo-roślinnym tworzą ramę, która okala plakietę z przedstawieniem sceny ostatniej wieczerzy. Wśród zgromadzonych woluminów Biblioteki Międzyrzeckich Jezuitów znajduje się krakowski druk wydany w tysiąc sześćset piętnastym roku. Dzieło to zostało oprawione również w Krakowie. W tym przypadku tekturową okładzinę obciągnięto białą skórą. Użyto dwóch typów radełek, które wyciśnięto metodą na ślepo oraz pojedyncze tłoki z motywem kwiatonów, owalną plakietę i tłoki liternicze, które wyciśnięto na złoto. Oprawa posiadała także rzemienne wiązania, które do dzisiaj się nie zachowały. Na górnej okładzinie zewnętrzny wycisk przedstawia sceny biblijne, kuszenie Adama i Ewy, zmartwychwstanie, ukrzyżowanie oraz wywyższenie węża miedzianego. W górnej strefie oprawy nad wspomnianym wyciskiem radełka introligator umieścił skrócony tytuł dzieła. Obszerne zwierciadło wypełniono umieszczonymi symetrycznie wyciskami pojedynczych tłoków z motywem kwiatonów i drobnych rozetek. Natomiast w centrum znajduje się owalna plakieta z monogramem I H S. Dolną okładzinę w całości wypełniono wyciskami radełek. Zewnętrzną ramę tworzy wycisk radełka przedstawiającego wizerunki czterech ewangelistów z atrybutami świętych Łukasza, Marka, Mateusza i Jana. Przy postaci świętego Mateusza widoczna jest, widoczna jest litera G, natomiast przy świętym Łukaszu litera L. Sygle te mogą nawiązywać do imienia introligatora, który znany jest w literaturze przedmiotu jako Wilhelm, rzemieślnik współpracujący z Akademią Krakowską. Kolejna oprawa została wykonana z fazowanych desek oraz jasnej skóry. Wewnątrz znajduje się krakowski druk autorstwa Teodora Zawadzkiego wydany w tysiąc sześćset czternastym roku. Na dekorację składają się wyciski dwóch typów radełek, pojedynczego tłoka z motywem rozetki, owalna plakieta oraz tłoki liternicze. Ze względu na stan zachowania tegoż egzemplarza z pewnością można stwierdzić, że tylko skrócony tytuł dzieła oraz nazwisko autora na górnej okładzinie wyciśnięto na złoto. Zewnętrzną ramę oraz tę graniczącą ze zwierciadłem tworzą wyciski radełka medalionowego. Powierzchnię między nimi wypełnia radełko z przedstawieniem scen biblijnych. W centrum prostokątnego zwierciadła znajduje się owalna plakieta ze sceną ukrzyżowania. W narożnikach widoczne są wyciski pojedynczych tłoków, prawdopodobnie kwiatonów oraz drobnych rozetek.
Dekorację dolnej okładziny rozplanowano nieco inaczej. Dwie pierwsze ramy radełkowe powtórzono jak na okładzinie górnej, natomiast zrezygnowano z trzeciej na rzecz powiększenia zwierciadła, które w całości wypełniły pionowe wyciski radełka ze scenami biblijnymi. Zapięcia mosiężno-skórzane, w które była zaopatrzona oprawa, a nawet zaczepy nie zachowały się do dzisiaj. Ostatnia oprawa została prawdopodobnie wykonana w drugiej połowie siedemnastego wieku. Chroni ona paryski druk z tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego roku i wykonana została z fazowanych desek obleczonych jasną kremową skórą. Nieznany introligator użył dwóch typów radełek, z ornamentem palmetowo-arkadkowym oraz kandelabrowo-roślinnym, wyciśniętych metodą na ślepo. Obszerne zwierciadło zdobi umieszczony w centrum wyciśnięty na złoto super ex libris Jana, przepraszam, Kazimierza Floriana Czartoryskiego, arcybiskupa gnieźnieńskiego. Dolną okładzinę udekorowano analogicznie, z tym, że zamiast super ex librisu w centrum zwierciadła znajduje się wycisk orientalizującej plakiety o romboidalnym kształcie. Przy oprawie do dziś zachowało się jedno zapięcie mosiężno-skórzane w zmodyfikowanym typie widełkowym. No. Równie okazałą grupę tworzą wyzbyte dekoracji oprawy obleczone białą skórą, w jednym przypadku brązową, lub pergaminem. Przy takich oprawach zazwyczaj znaleźć można rzemienne lub wykonane z materiału wiązania. W takim przypadku trudno jest wskazać konkretną datę bądź przedział czasowy powstania takich opraw oraz introligatorów odpowiedzialnych za ich wykonanie. Punktem odniesienia mogą być data wydania dzieła, które znajduje się wewnątrz, lub wpisy własnościowe, jak w przypadku egzemplarza, który dzisiaj znajduje się w bibliotece Ossolineum. Na drugiej stronie oprawy, czyli wyklejce, widnieją dwa wpisy z datacją tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć oraz tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery. Natomiast data wydania druku to rok tysiąc pięćset sześćdziesiąty czwarty. Jesteśmy w stanie zatem zawęzić czas powstania tejże oprawy do pięciu lat. Wydaje się, że tak wykonane oprawy zapewne były bardziej użytkowe i praktyczne, szczególnie kiedy dzieło jest obszerne, jak na przykład Differentiae Interpoliticen Genvinam ac Diabolicam w przekładzie nadwornego historyka Joachima Pastoriusa, wydane w Amsterdamie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, czy Proxeneta seu de Prudentia Civili, praca z zakresu prawodawstwa pióra włoskiego pisarza Girolamo Cardano, wydana w Lejdzie w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku. Jak wspomniałam na początku, dwa egzemplarze w późniejszym czasie przeoprawiono. Stało się to pewnie już po kasacie zakonu. Nieznane są przyczyny takiego zabiegu, być może pierwotne oprawy były już w bardzo złym stanie, stąd w trosce o zawartość zdecydowano się na taki krok. Dwa ostatnie przywołane w moim wystąpieniu egzemplarze pozbawione są opraw w ogóle. Również nieznane są okoliczności, w których te oprawy usunięto. Na jednym woluminie zauważyć można jednak pozostałości po takowej. Um, widać um, wzmocnienie, wzmocnienie grzbietu w tym przypadku.
W moim wystąpieniu najwięcej miejsca poświęciłam jednak oprawom dekorowanym. Analizie poddałam materiały, z których zostały wykonane, na, z których zostały wykonane oraz narzędzia, które zostały użyte do dekoracji. Na tej podstawie jestem w stanie stwierdzić, iż oprawy te nie odbiegają od ówcześnie powstających. Mieszczą się one w kanonach, które panowały w omawianej epoce. Do dekoracji pierwszej z opraw użyto głównie pojedynczych tłoków, co jest cechą szczególną dla opraw tak zwanych gotyckich powstających na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. W przypadku kolejnych egzemplarzy najczęściej pojawiają się dekoracje przedstawiające sceny biblijne, ewangelistów czy antycznych wojowników w medalionach. Wymienione motywy są jednymi z najczęściej pojawiających się na oprawach szesnasto- i siedemnastowiecznych. Na dwóch ostatnich i jednocześnie najpóźniejszych oprawach zauważyć można zmiany trendu. Powoli odchodzi się od prostokątnych plakiet otoczonych radełkowaniami, w zamian pojawiają się plakiety owalne, w asyście na przykład rozetek. Dzięki wciąż rozwijającym się badaniom tegumentologicznym na siedem wymienionych opraw dekorowanych znamy trzech introligatorów. Pierwszego z kręgu krakowskiego drukarza Jana Hallera, monogramistę M C z Poznania oraz krakowskiego introligatora Wilhelma. Zważając na trudności przy badaniach atrybucyjnych, jest to bardzo dobry wynik. Dla kogo zatem ci znani rzemieślnicy i ci wciąż niezidentyfikowani wykonywali przedstawione oprawy? Każdy z przywołanych egzemplarzy, zanim trafił do rezydencji w Międzyrzeczu, znajdował się w posiadaniu kogoś innego, na przykład do biskupa poznańskiego Wojciecha Tolibowskiego, arcybiskupa gnieźnieńskiego Floriana Kazimierza Czartoryskiego, czy proboszcza międzyrzeckiego Mikołaja Nochowicza, a nawet opata paradyskich, przepraszam, a nawet opata paradyskich cystersów Pawła Bernarda Sapiehy. Można zatem sądzić, że oprawy te wykonano na zlecenie tychże bądź nieznanych wcześniejszych posiadaczy. Jednak istnieje również możliwość, że poprzedni posesorzy zakupywali druki już z gotową oprawą, nie mając wpływu na to, jakie dekoracje są na niej umieszczone. Oczywiście z wyjątkiem Czartoryskiego, którego ex lib-, super ex libris został umieszczony na, na górnej okładzinie. Czy możliwe było zatem, żeby jezuiccy bibliotekarze czy opiekunowie księgozbioru z Międzyrzecza zwracali na oprawy szczególną uwagę? Zważając na to, że jakąś część księgozbioru rezydencja międzyrzecka otrzymała w darze, to na czym się szczególnie skupiano, to jednak zasób treściowy. Dzieła te miały być przydatne przy prowadzeniu szkoły czy misji rekatolicyzacji. Z pewnością w momencie, gdy szkoła oficjalnie rozpoczęła swoją działalność w tysiąc siedemset dziewiętnastym roku, oprawy nadal nie były głównym czynnikiem do zakupywania danego woluminu. Ponadto przy prowadzeniu tak dużej placówki z tak ważną misją najprawdopodobniej stawiano jednak na praktyczność, stąd spora liczba opraw pergaminowych wyzbytych dekoracji. Takie egzemplarze ze względu na to, że były wykonane z tektury bądź nawet samego pergaminu, były lżejsze i bardziej funkcjonalne. Jak już wspomniałam wcześniej, moje badania nad księgozbiorem po jezuitach z Międzyrzecza to jedynie przyczynek do dalszych poszukiwań i analiz. Nie tylko opraw, ale również znaków własnościowych, wpisów proweniencyjnych czy zasobu treściowego. I z pewnością uparcie prowadzone kwerendy pozwolą odkryć jak dotąd jeszcze schowaną przed badaczami większą część zgromadzonej niegdyś w Międzyrzeczu jezuickiej biblioteki. Dziękuję.